Nadal jesteśmy wraz z Jezusem nad brzegiem jeziora Galilejskiego i przedkłada nam nową przypowieść, kolejną przypowieść, również osadzoną w kontekście agrarnym, tym razem o siewcy, który sieje dobre ziarno. Jest to Ewangelia Mateusza, rozdział 13, wersety od 24 do 30. Werset 24. Allen parabolen par etheken autois legon. Homoiothe he basileia ton uranon, anthropo speironti kalon sperma, ento agro autu. <clears throat> Allen parabolen, inną przypowieść, czy inne porównanie, inną opowieść dydaktyczną, maszal, par etheken autois. To jest od czasownika paratithemi, paretheken jest aorist, a więc położył obok, zaproponował. Więc zauważmy, że tutaj w tej mowie Jezusa to nie jest takie narzucające się słowo, ale zaproponował im, zasugerował im nową, inną przypowieść, inne porównanie, legon, mówiąc. Homoiothe he basileia ton uranon, homoioo to jest być podobnym, homojos jest podobny, a więc jest podobny, upodabnia się, czy jest, podobnie się rzeczy mają. He basileia ton uranon, podobne jest Królestwo Niebios. Tutaj ta liczba mnoga niebiosa często jest używana jako zamiennik imienia Bożego, więc kiedy mówimy Królestwo Niebios, to tak jakbyśmy powiedzieli Królestwo Boga samego. Po to, żeby nie nadużywać imienia Bożego, zastępuje się je właśnie tym rzeczownikiem w liczbie mnogiej niebiosa. Podobne jest Królestwo Niebios, anthropo speiranti, człowiekowi siejącemu. Speiro to jest wysiewać, siejącemu, kalon sperma, dobre nasiona, nasienie, sperma to jest właśnie sperma, spermatos to jest właśnie nasienie, dobre nasienie, ento agro autu, w pole swoje, na swoją rolę. 25 werset. Ento katheudein tus anthropus eltchen autu ho echtros, kai ep espeiren zizania ana meson ton siton kai ap eltchen.
Ento katheudein τους anthropus. Gdy dosłownie ten czasownik katheudo oznacza no, spać, gdy spali ludzie, ale też ma szersze znaczenie być bezczynnym, kiedy ktoś ukończył swoją robotę, nie ma już nic do roboty, więc gnuśnieje, leży. Po prostu po wysianiu, zasianiu tego pola, można powiedzieć, odpoczywali, gdy odpoczywali, też w kontekście też w Nowym Testamencie można też leżeć, właśnie spać w przenośni w grobie też, odnosi się do człowieka umarłego. Ale tutaj chodzi o to, gdy leżeli bezczynnie, gnuśnieli, spali czy wypoczywali ludzie, τους anthropus, eltchen autucho echtros. Przyszedł jego wróg, nieprzyjaciel, echtros, przeciwnik. Kaj epespeiren. Epispeiro to jest siać na wierzchu, a więc nasiał, najpierw była wysiana ta pszenica i na nią nasiał dzidzania. Dzidzania to jest, dzidzanion greckie, to jest roślina fachowa, jej nazwa to jest Lolium temulentum. To jest, znalazłem w jednym ze słowników przyrodniczych, Lolium temulentum, które po polsku oznacza życicę roczną. To jest fachowa nazwa, życica roczna, i to jest roślina, której kłosy, to jest trawiasta, której kłosy są bardzo podobne do pszenicy. Prawie że identyczne jak pszenica. Dopiero w momencie, kiedy pojawia się ziarno w kłosie, no to ziarno ma zupełnie inny kształt, inne usytuowanie, ale samo źdźbło jest prawie że identyczne z pszenicą. Dopiero dojrzały kłos wyraźnie się różni. A więc posiał tą... Większość tłumaczeń polskich używa tu słowa kąkol, ponieważ jest to znany chwast, albo chwast ogólnie, zamiast chwasty. No, gdybyśmy byli precyzyjni, to trzeba by to przetłumaczyć. Posiał życicę roczną, gdzie to anameson tu situ, na pośrodku tu situ pszenicy, kaj apeltchen i odszedł. 26 werset. Hote de eblastesen ho hortos kai karpon epoiesen, tote efane kai ta dzidzania.
Gdy eblastesen, tutaj kiełkować, gdy wykiełkowało chortos. Chortos to jest, no dosłownie to jest podwórze gospodarskie, ale też może się odnosić do tego, co wyrasta na polu. A więc gdy ta niwa czy rola zakiełkowała, też to, co tam rosło na tej roli. Na razie tu nie jest powiedziane dokładnie, co zakiełkowało, więc pod tym określeniem hortos kryje się zarówno pszenica, jak i ta życica roczna, czy kąkol. Kaj karpon epoiesen i uczyniło owoc, tote efane kaj ta dzidzania. Wówczas pojawiła się również, pojawiła się ta życica roczna, czyli pojawił się kąkol. Wiemy, że on troszkę później był zasiany, więc najpierw wyrosły, już zaczęły się pojawiać kłosy pszenicy, zawiązywać się, natomiast obok nich już wyrosły te trawy życicy. 27 werset. Proselthontos de hoi duloi tu oikodespotu, eipon autu, Kyrie, uchi kalon sperma espeiras ento so agro, pothen un echei dzidzania. Przyszedłszy słudzy, hojduloj, czy słudzy albo niewolnicy, tu oikodespotu. Oikodespotes to jest właściciel gospodarstwa, pan domu, właściciel całego tej roli oraz domostw, które są z tym związane, ten pater familias, byśmy powiedzieli. A więc wiemy, że w tamtych w bogatych domostwach ci niewolnicy, pracownicy, oni tworzyli też, należeli w jakiś sposób do rodziny, też mieli swoje miejsce w tym całym przedsięwzięciu gospodarskim. Więc oni też się poczuwali odpowiedzialni za to, co posiali. Oni też spożywali i korzystali z owoców. To oczywiście proporcjonalnie korzystali z owoców tej pracy. A więc przyszedłszy słudzy czy niewolnicy pana gospodarstwa, eipon auto, powiedzieli jemu: Kyrie, panie, uchi kalon sperma esperas, czyż nie dobre nasiona, dobre nasienie esperas posiałeś? Ento so agrof na twoim polu? Pothen un echei dzizania. Skąd więc ma kąkol czy życicę? Skąd się wzięło? Skąd jest tam ten, dosłownie skąd ma chwasty, czy życice, czy kąkol?
28. Werset. Hode efe autois. Echtros anthropos tuto epoiesen. Hoide duloi legusin auto. Theleis un apelthontes syllexomen auta. On zaś powiedział im, echtros anthropos tuto epoiesen, wrogi człowiek to uczynił. A więc wiemy, domyśla się albo dowiedział się, że to jest za jego sprawą, bo on tego wroga, ponieważ on zasiał wyborne, wybrane, najlepsze nasienie. <clears throat> Hojde duloi legusin auto. Niewolnicy czy słudzy mówią mu. I teraz oni podsuwają mu radę, też zatroskani o dobro tego zasiewu. Teleis un apelthon, jeżeli chcesz więc, poszedłszy, syllexomen auta, zbierzemy je, czyli te, w domyśle ten chwast. Syllego to jest zgromadzić, zgromadzimy je. Wychodzą sami z inicjatywą, że mogą zrobić dodatkową pracę w celu uratowania tej pszenicy, żeby wyrwą właśnie te chwasty. 29 werset. Hode fesin. U mepote sillegontes ta zizania ekrizosete chama autois ton siton. Hode fesin. On zaś powiedział. U. Nie. Mepote sillegontes, mepote to abyście nie, aby nie sillegontes gromadząc ta zidzania, kąkol czy życice, ekrizosete, richridze to jest korzeń, ekrizo to jest wyrywać z korzeniami. Czyli abyście nie ekrizosete wyrwali z korzeniami, to jest właśnie w koniunktywie, czyli tym trybie przypuszczającym, abyście przypadkiem nie wyrwali z korzeniami, chama autois ton siton. Razem z nimi, czyli z tą życicą, ton siton, pszenicę. 30 werset. Afete syn auxanesthai amfotera, heos tu tcherismu, kai en kairo tu tcherismo, ero tois tcheristais. Sylleksate proton ta zidzania, kai desate auta eis desmas prosto katakausai auta.
Ton de siton syn agete eis ten apoteken mu. Długie zdanie, ale konkludujące. Afete syn auxanesthai. Syn auxanom. Auxanomai to jest wzrastać, powiększać się. Syn auxanomai to jest współwzrastać, wzrastać razem. A więc najpierw afete czy afiemi, pozwólcie, odpuśćcie, zostawcie, aby wzrastały razem amfotera, obie, chodzi o tą życicę i pszenicę, heos tu tcherismu, aż do tcherismos, to jest żniwowanie, czynność żniwowania, czy też czas, kiedy czas żniwa, aż do żniwowania. Kaj en kairo tu tcherismu, i w czasie żniwa, albo w momencie właściwym żniwowania, bo to słowo kairos tu w tym kontekście oznacza nie tyle czas upływający, co właśnie ten moment właściwy, wtedy, kiedy nadejdzie pora żniwowania, ero to is tcheristais, powiem żniwiarzom, sylleksate proton, zgromadźcie najpierw ta dzidzania, kąkol czy życice, kaj desate auta i zwiążcie, ten czasownik deo, czyli wiązać, krępować, zwiążcie auta, zwiążcie je, eis desmas. Tu desme to jest wiązka albo w tym kontekście jest snopek. Chodzi o wyrwanie tej życicy, właśnie kłosów życicy i powiązanie w snopki. Prosto katakausaj auta, aby spalić ją. Ten czasownik właśnie kajo, katak, sam czasownik kajo to jest spalić, katakajo to jest spalić doszczętnie, a dla doszczętnego spalenia ich. Ton de siton syn agete, zaś pszenicę zgromadźcie eis ten apotheken mu, do mówi spichlerza. Apotheke to jest miejsce, gdzie się coś przechowuje, jakiś magazyn. Dzisiaj mamy aptekę, właśnie to wywodzi się apteka, tam gdzie magazynuje się różnego rodzaju leki, ale w zależności od kontekstu tutaj będzie chodziło o spichlerz.
A więc widzimy tę przypowieść, która właściwie ona ma takie dwa poziomy znaczeniowe. Najczęściej odnosi się to właśnie do końca świata i do tego rozdzielenia. Dzisiaj ludzie dobrzy, źli, no, grzesznicy, sprawiedliwi razem są, natomiast dopiero pod koniec czasu będzie ten sąd i oddzielenie jednych na spalenie, drugich do Królestwa Bożego. Natomiast też jest druga możliwość rozumienia tego tekstu, że to wszystko dokonuje się w sercu człowieka. To póki ja żyję, w moim sercu wzrasta i to słowo zasiane przez Jezusa Chrystusa i też zło, które jego przeciwnik zasiał. I to wszystko dzieje się w naszym sercu, póki żyjemy. I dopiero, i często tutaj, dopóki jesteśmy na tym świecie, jest w nas i to, i dobro, i zło. Dopiero kiedy stajemy twarzą w twarz z Jezusem Miłosiernym, On oczyści nasze serca, On spali całe zło, które w nas było, po to, żeby pozostało tylko dobro, bo w swoim nieskończonym miłosierdziu On kocha każdego z nas. Bardzo dziękuję.